Znajdujemy się w leśnictwie Kłodno, Nadleśnictwo Lipusz, na terenach poklęskowych. Prowadzę zakład usług leśnych. Nazywam się Marek Węsierski. Ciągniki używam do zrywki drewna, orki ochrony lasu po prostu, do rozdrabniania pozostałości pozrębowych. Nic się ogólnie nie dzieje. Sprzęt no, sprawdza się ogólnie. No. Jest dosyć masywny, konstrukcja też dobra, chociaż jak pierwszą kupowałem, to się obawiałem, ale jak jedną kupiłem, tak mam teraz cztery, to wiadomo, o co chodzi, tak?
Nazywam się Piotr Bijok, jestem przedstawicielem handlowym firmy Cemarol, która od 2004 roku istnieje na rynku. Mamy 4 oddziały. Nasza główna siedziba to siedziba w Kobylnicy. Mamy oddział w Bytowie, oddział w Luzinie oraz w Grabiny Zameczek. Pierwszy ciągnik Kuboty dostarczyliśmy panu Markowi 4 lata temu, gdzie pan Marek sukcesywnie modernizuje swój park maszyn. Dostarczyliśmy 3 Kuboty M135GX pierwszej, drugiej i trzeciej generacji. Najnowszy ciągnik, który został dostarczony parę tygodni temu, to model M128GX.
Zalety tego traktora do prac leśnych to przede wszystkim wysoki prześwit, przedni most z przekładnią kątową oraz sprawna hydraulika, która ma wydatek ponad 130 litrów na minutę, która przydaje się przy pracach z maszynami leśnymi.
Bardzo mocny, w terenie wiadomo jak w lesie, są doły, są bagna, radzą sobie z wzniesieniami. No, po mokrym terenie też, bo mają i skrętne bardzo są.
Model Kuboty, przed którym stoimy, ma indywidualną zabudowę leśną, gdzie jest zabudowana kabina, podwozie traktora oraz zastosowane jest ogumienie leśne oraz wzmocnione felgi.
Spalanie Kuboty MX-a 135 to jest naprawdę na poziomie ciągnika, które ciągniki używałem też, to po prostu jest dużo mniejsza, skrętniejszy, krótszy, zwinniejszy i po prostu, no wiadomo, w lesie gałęzie, pniaki, górki, wszystko sprawdza się, ten skręt, zwinna, szybko, szybko wchodzi na obroty, naprawdę dobry sprzęt.
Kubota M135 posiada czterosłupkową kabinę, która zapewnia kierowcy, operatorowi komfort pracy.
Używam te ciągniki też w gospodarstwie rolnym po prostu i w agregacie siewnym, w orce, w wywożeniu obornika. Naprawdę sprawdzają się. No poleciłbym naprawdę komfort, klimatyzacja, komfort jest dobry. Naprawdę przyjemnie się jeździ tymi ciągnikami.